Czy czas szkolenia zawodowego należy wliczyć do czasu pracy? Praca na niektórych stanowiskach lub w niektórych zawodach wymaga potwierdzenia kwalifikacji poprzez szkolenia, kursy, które często muszą być okresowo aktualizowane. Może też to wynikać z aktów wewnątrzzakładowych w firmie, aby takie szkolenia na niektórych stanowiskach były wykonywane, lub z umowy o pracę, albo bezpośrednio z polecenia pracodawcy. Co na to kodeks pracy? Kodeks pracy mówi, że tego rodzaju szkolenia powinny odbywać się na koszt pracodawcy i w miarę możliwości w czasie pracy pracownika. Jeśli tak nie jest, wówczas pracownik uzyskuje prawo do wynagrodzenia z tytułu godzin nadliczbowych oraz dodatku lub odbioru godzin przeznaczonych na szkolenie. Takie podejście nie dotyczy szkoleń realizowanych z inicjatywy pracownika lub podnoszenia kwalifikacji, na przykład w taki sposób, że pracownik uczęszcza na studia wyższe czy podyplomowe. Nie może oczekiwać wówczas, że weekendy spędzone na studiach będą mu się należały do odbioru. W przypadku podnoszenia kwalifikacji zawodowych poprzez studia wyższe, pracownik, jeśli robi to z inicjatywy pracodawcy lub za zgodą pracodawcy, może starać się o urlop szkoleniowy, o zwolnienie na przykład z części dnia pracy lub dofinansowanie tego kształcenia, czy dofinansowanie kosztów dojazdów na studia lub podręczników. Może zdarzyć się też taka sytuacja, że przepisy te zostaną zastosowane równolegle, na przykład gdy pracownik podnosi kwalifikacje lub aktualizuje swoje uprawnienia wymagane przez prawo, a pracodawca nie musi ponieść jego kosztów, ale chce. Jeśli jednak pracownik bierze udział w szkoleniu aktualizującym na przykład uprawnienia elektryczne lub budowlane z inicjatywy pracodawcy w weekend, który nie stanowi dla niego w harmonogramie dni roboczych, wówczas pracownikowi przysługuje za ten czas normalne wynagrodzenie i odbiór wolnego za pracę w soboty, niedzielę i święta.